Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale Flavour Design. Bardzo cieszę się, że tu jesteście, a jeżeli oglądacie ten materiał, to prawdopodobnie chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o etui Supcase Ares. Supcase bądź iBlason to jest ta sama marka. Natomiast nawet na opakowaniu możecie znaleźć właśnie logo producenta iBlason, natomiast po fuzji to jest już jedna firma, także czy Supcase, czy iBlason to jest dokładnie ta sama fabryka. A teraz do rzeczy. W tym schludnym opakowaniu kryje się etui Ares, czy też może będziemy już nazywać go po polsku Aresem. Jest to etui skierowane dla tych z Was, którzy szukają czegoś naprawdę, naprawdę mocnego. Jest to etui, które określamy często mianem etui 360, czyli etui, które po prostu okala, chroni urządzenie z każdej strony, łącznie z frontem, ponieważ jest ono wyposażone w protektor na ekran. Dobierzmy się do środka i zaraz opowiem Wam dokładnie, jak to wszystko działa i pokażę, jak to wygląda. Jak już zdejmiemy sobie wszystkie protektory, to naszym oczom ukazuje się etui, no w zasadzie dwuczęściowe, chociaż tak naprawdę to powiedziałbym, że tych elementów tutaj jest więcej. Na początek przyjrzyjmy się tej części, czyli ramka, która będzie docelowo chronić nam wyświetlacz. Jest to tworzywo sztuczne w 100%, nie ma tutaj szkła. Zastosowanie szkła byłoby niestety niemożliwe ze względu na absurdalny po prostu poziom wręcz spasowania, jakiego by to wymagało, no bo to szkło musiałoby idealnie cały czas dotykać ekranu, ponieważ to byłoby prawie że niewykonalne, albo kosztowałoby przeraźliwie dużo, gdyby w takim standardzie precyzji wykonywać tego typu rzeczy jak pokrowiec na telefon, to wykorzystujemy tutaj poliwęglan, zarówno ramka, jak i ta szybka, nazwijmy to szybką z braku chyba lepszego określenia, wykonane są w zasadzie z tego samego materiału, tylko po prostu ten jest w pełni transparentny. Żeby wszystko zadziałało, potrzebujemy jednak części drugiej. I tutaj wbrew pozorom mamy bardzo podobne połączenie, ponieważ znów poliwęglan, tylko dużo, dużo sztywniejszy. Ta szybka, która chroni nam tył, jest dużo, dużo grubsza. I to naprawdę w całokształcie jest dosyć sztywne, oprócz tej części czarnej, którą tutaj widzicie. Ta jest miękka, ale przede wszystkim elastyczna, sprężysta. Materiał, który tutaj zastosowano, to TPU, czyli termoplastyczny poliuretan. Materiał właśnie o bardzo dużej sprężystości, bardzo odporny również sam w sobie, czyli ciężko ścieralny, w zasadzie niemożliwy do przerwania, tak Gołą ręką byłoby bardzo, bardzo ciężko. Także całość piekielnie, piekielnie mocna. Zobaczmy teraz w takim razie, jak pasuje. Najwygodniej zacząć od tej ramki na wyświetlacz. Umieszczamy telefon w owej ramce. To już się nam delikatnie zapina. I teraz pozostaje po prostu umieścić to wszystko w tym korpusie. Zwracając szczególną uwagę, zaraz pokażę Wam na krawędzi, ponieważ tutaj jest taki rant, taka rynienka, żłobienie, w które musimy dokładnie wpasować warstwę elastyczną, tak żeby wszystko zaczepiło nam się. Jeżeli to wszystko złączy nam się ładnie ze sobą, będziemy mieli pewność, że do środka nie dostanie się nic niepożądanego. Mam na myśli po prostu kurz, pył, tego typu rzeczy. Tutaj mamy etui, które świetnie chroni z każdej strony telefon, zapewnia ograniczony dostęp jednak właśnie tych czynników, o których wspominam, a przy okazji nie wpływa szczególnie na ergonomię urządzenia. Wszystkie przyciski chodzą bardzo dobrze, są bardzo łatwo wyczuwalne pod palcem, doskonale wiemy, kiedy je wcisnęliśmy. Mamy dostęp do aparatu jednego, drugiego, złącz ładowania, głośników, mikrofonów. Telefon jest w pełni funkcjonalny. Telefon utył, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. On stał się troszkę większy, troszkę cięższy. To jest cena, którą płacimy za to, że teraz ten telefon może naprawdę ostro rąbnąć o ziemię i nic się nie wydarzy. Jest certyfikowany militarnym standardem 810G-516.6. Innymi słowy, przeszło testy upadku. 26 upadków z wysokości do 1,2 metra i nic się nie wydarzyło. To może nie jest imponująca bardzo wysokość, natomiast pamiętajmy, że to jest wysokość większa niż powiedzmy spuszczona luźno ręka, w której mamy telefon. To będzie mniej niż metr zapewne. Test, o którym wspominałem, to jest test upadków na twardą powierzchnię. Chyba bodajże na drewnianą podłogę w tym standardzie są te testy wykonywane. Także no, upadek z całkiem wbrew pozorom sporej wysokości. To jest upadek z wysokości mniej więcej pasa, tak? Kogoś przeciętnego dorosłego człowieka. Jest to etui jedno z najodporniejszych, jakie możemy Wam zaproponować w naszej ofercie, a jednocześnie całkiem, całkiem schludne, powiedziałbym, całkiem dyskretne. W całokształcie po założeniu na telefon nie zmienia bardzo jakby charakterystyki takiej od strony wizualnej telefonu. Zwróćcie uwagę, to jest bardzo podobna bryła dalej do przeciętnego współczesnego smartfonu. Jasne, iPhone, na który założyłem to etui, zmienił się znacząco, co nie znaczy, że zmienił się aż tak mocno jak w przypadku niektórych podobnych case'ów.
Tutaj moim zdaniem zachowujemy całkiem zdrowy rozsądek i umiar, jeżeli chodzi o również wzornictwo względem funkcjonalności, jakie niesie za sobą to etui. Bo samo w sobie świetnie leży w dłoni, chwyt jest moim zdaniem nawet pewniejszy niż jeżeli rozmawiamy o nagim telefonie, to trzyma się dłoni nieźle, nie ślizga się, palce nie prześlizgują się po powierzchni tego pokrowca. Także całość naprawdę, naprawdę jest sympatyczna i moim zdaniem gwarantuje właśnie bardzo dużą wygodę użytkowania przy świetnej, naprawdę świetnej ochronie. Mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym pokrowcem. Jeśli tak, to bardzo mi miło, bo naprawdę jest godny uwagi, jeżeli szukacie czegoś o podwyższonym poziomie odporności. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!